Witam wszystkich! W dzisiejszym filmie 7 atrakcji stolicy Wielkopolski w jeden dzień. Zapraszam do oglądania. Plac Wolności. Największy plac tuż przy poznańskim Starym Rynku. Miejsce organizacji wielu imprez, a na co dzień przestrzeń sprzyjająca leniwym spacerom. Tak w skrócie można było opisać Plac Wolności. Jednak sam plac to nie tylko ludzie, to przede wszystkim budynki, których istnienie i rola w dziejach miasta zdecydowały o charakterze tego miejsca. Znajdziemy tu Bibliotekę Raczyńskich, pomnik Hygiei i Fontannę Wolności. One powiedzą nam całkiem sporo o placu, który ma już przeszło 200 lat. Zamek Królewski plus taras widokowy. Zamek Królewski w Poznaniu, znany także jako Zamek Przemysła II, to pierwszy i jednocześnie najstarszy zamek królewski w Polsce. Wzniesiony został krótko po lokacji miasta na lewym brzegu, czyli jeszcze w XIII wieku przez Przemysła II, króla Polski. Wielokrotnie na przestrzeni wieków ulegał zniszczeniu i równie wielokrotnie był odbudowywany z ruin. Dzisiejszy wygląd zamku to efekt rekonstrukcji południowego fragmentu zamku, który został zrealizowany w latach 2010-2013 według projektu Witolda Milewskiego. Na północ od niedawno wykonanej rekonstrukcji znajduje się odnowiony w latach powojennych budynek Raczyńskiego oraz przebudowany dawny pruski budynek wzniesiony najprawdopodobniej w miejscu dawnej wieży mieszkalnej. W obu tych starszych budynkach mieszczą się dzisiaj przestrzenie Muzeum Sztuk Użytkowych oraz muzealne pracownie. Natomiast na szczycie wieży zamkowej dostępny jest taras widokowy, dzięki któremu możemy podziwiać piękną panoramę.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Stary Rynek to główny plac w Poznaniu, wytyczony w połowie XIII wieku jako centralny punkt miasta. To trzeci pod względem wielkości rynek w Polsce, zaraz po krakowskim i wrocławskim oraz jeden z większych w Europie. Na poznańskim rynku można zobaczyć zabytki z niemal wszystkich epok, a funkcjonujące tu restauracje, kawiarnie i puby oraz cyklicznie odbywające się wydarzenia nadają mu wyjątkowy charakter. To wszystko sprawia, że Stary Rynek w Poznaniu jest nie tylko miejscem uwielbianym przez mieszkańców, ale i jedną z głównych atrakcji turystycznych miasta. Obecnie na rynku prowadzone są prace remontowe, które rozpoczęły się w 2021 roku. Zasadnicze prace budowlane powinny zakończyć się dopiero jesienią tego roku. Trasy prowadzące przez plac budowy są tak wyznaczane, by piesi mogli dojść do każdego budynku. Bazylika Kolegiacka. Bazylika Kolegiacka, inaczej Fara Poznańska, barokowy kościół farny i zarazem kolegiacki pod wezwaniem świętego Stanisława biskupa męczennika w Poznaniu. Należący do parafii Matki Boskiej Nieustającej Pomocy i świętej Marii Magdaleny, znajdujący się przy ulicy Gołębiej. Jest jednym z najcenniejszych zabytków sztuki baroku w Polsce. Wybudowali ją jezuici. Niezwykle bogaty jest wystrój kościoła. W żadnej polskiej świątyni nie zaprezentowano w tak dużym stopniu ekspresyjnej maniery baroku rzymskiego, nie bez powodu zwanego barokiem triumfującym.
Zamek Cesarski. Zamek Cesarski, jedna z najbardziej niezwykłych budowli Poznania. Powstał w latach 1905-1910 jako rezydencja ostatniego niemieckiego cesarza Wilhelma II. Po I wojnie światowej zamek zmienił swoją funkcję. Dawne cesarskie apartamenty na pierwszym piętrze stały się pomieszczeniami przeznaczonymi dla prezydenta Rzeczypospolitej, a znaczna część pozostałych przestrzeni użytkowana była przez Uniwersytet Poznański. W czasie II wojny światowej gmach został całkowicie przebudowany przez nazistów. Po zakończeniu wojny zamek przez krótki czas zajmowany był ponownie przez Uniwersytet Poznański, by w 1948 roku stać się siedzibą władz miejskich. Na początku lat 60. ubiegłego stulecia gmach ponownie zmienił użytkownika, którym stał się Pałac Kultury. W połowie lat 90. Pałac Kultury został przekształcony w Centrum Kultury Zamek, który do dziś użytkuje zabytkowe wnętrza. Szachty. Szachty w Poznaniu to dawne cegielniane zagłębie miasta, które obecnie przekształcono w piękny, ogólnodostępny park. Wokół dawnych dołów wyrobiskowych, dzisiaj będących stawami, wytyczono liczne ścieżki i alejki, tworząc bardzo spokojną i otoczoną bujną przyrodą przestrzeń rekreacyjną, w której centralnym punktem jest 25-metrowa wieża widokowa, jedyna wolno stojąca wieża widokowa w mieście. Najważniejsze prace i uroczyste otwarcie parku miało miejsce w 2018 roku. Przekonajcie się, jak fajne i nietuzinkowe miejsce udało się stworzyć na południu Poznania. Jak Wam się podobał dzień w Poznaniu? Napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się taki format. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
To możemy rower wziąć.
Miejsce godne polecenia. Jak najbardziej. Na dole można wypić kawkę, podziwiać piękno stawów, no i Poznania. Okej.